Gdy sięgnę myślą wspomnień nie tak dawnych, to zdaje mi się, że to wczoraj było. Poszedłeś drogą swych przodków sławnych w bój. Jaśniałeś swoją pięknością i odwagi siłą jak anioł. Nie wiedziałeś, że jutro mała kula cię uderzy i grób ciemny wyryje tobie. Ta śmierć, co nas swym płaszczem otula i drwi z naszych marzeń sobie, nas rozdzieliła na zawsze. Lecz twój duch żyje, otula nam męstwem serca. Co dnia do nas spływa i odpływa w przestworza, uśmiecha się do nas spod gwiazd kobierca. Do swych kolegów tęskni, chciałby wrócić, nie może. Wraca tylko duchem.